Dzień dobry widzowie, w dzisiejszym odcinku znowu sobie pogramy w Pet Simulatora na tym kanale, na którym nie wydajemy oczywiście ani jednego Robuxa, w porównaniu do mojego głównego konta i kanału, gdzie wydaliśmy już ich ponad 150 tysięcy. Tak czy siak widzowie, na samym starcie oczywiście możecie zostawić łapę w górę, subskrybujcie kanał koniecznie z dzwonkiem i napiszcie chcę peta, jeśli chcecie dostać jakiegoś peta z Pet Simulator X, które są na moim głównym koncie, więc macie tam różne fajne mifikale, na przykład takie, albo takie, albo takie, więc widzowie, jeśli chcecie, to zgarnijcie je sobie, pisząc komentarzyk, zostawiając właśnie lajka oraz suba z dzwonem. Tak czy jak widzowie, dzisiaj polecimy sobie tą piękną rakietą gdzieś daleko, więc będziemy sobie po prostu nią lecieć i przedostaniemy się nią prawdopodobnie do nowej krainy, więc widzowie, w takim razie let's go! Lecimy rakietką, no i dolecieliśmy, jak widzicie, w tym momencie na księżyc, na którym to zrespawnują się nam już jakieś rzeczy i respawnują się nam jakieś inne, nie wiem, skrzynki i kubki z pieniędzmi i tak dalej. Tak czy jak widzowie, zanim przejdziemy do pokazania tej nowej krainy i tak dalej, to chciałbym wam przypomnieć o tym, że widzowie, bardzo ważne ogłoszenie, ze względu na to, że teraz na grupie Rury i Yoshiego na Robloxie macie do kupienia specjalne świąteczne ubranka za naprawdę bardzo niską cenę, ze względu na to, że wszystkie koszulki macie za 20 robuxów, tylko i wyłącznie 20 robuxów, a patrzcie, jakie ładne. No i przy okazji ruszyły jeszcze koszulki premium ponownie. No a po jej zakupie traficie na listę znajomych na moje drugie konto, więc oferta trwa do końca stycznia, dlatego widzowie, jeśli chcecie mnie mieć znajomych, no to idealna okazja ze względu na to, że od dzisiaj możecie sobie taką koszulkę premium kupić. Poza tym, że będziecie mieli mnie w znajomych, to przy okazji możecie się załapać na jakieś darmowe pety, nagranie ze mną oraz przy okazji na prywatne serwery na dosłownie każdym trybie, w który gram. Więc nie będziecie musieli wydawać robuxów, żeby kupić sobie prywatny serwer dla siebie czy dla swoich znajomych. Link do grupy znajdziecie w opisie, albo sobie wyszukajcie Rury Yoshiego. Wesołych świąt, widzowie. No chyba, że jest po świętach, to miłego dnia. No i dobrze, widzowie, generalnie mamy tutaj mooncoiny i tu są te nowe coiny po prostu, które sobie możemy gdzieś tam zdobywać, co nie? Tutaj na tej mapie. Jak widzicie, wylatuje ich nam naprawdę bardzo mało. My naprawdę musimy chyba wszystkie pety tutaj puścić, żeby... Czekajcie, jak ja tak puszczę... No nie, no masakra, czekajcie. Czy ja mogę... No nie, no nie, nie ma autoklikania, znaczy auto, wiecie, namierzania wszystkimi petami, więc... O, dobra, okej, dobra, okej. Chyba trzeba w takim razie razy dwa walnąć. No i powiem wam tak, czy leci tego dużo i tak dalej, to się zaraz przekonamy, bo widzę, że tą kubkę z sianem naprawdę bijemy dosyć długo, więc prawdopodobnie znowu, widzowie, szykuje mi się farmienie parę godzin. Miałem ten kanał robić na totalnej chillerce, a się okazuje, że gram w ten tryb więcej niż w Pet Simulatora X, więc bardzo fajnie. No przestańcie mi uciekać, chłopy. No co to ma być? Dobra, okej, czyli wystarczy rzeczywiście przytrzymać, tak jak w PSX-ie. Dobra, nieważne, po prostu jestem chyba za głupi, widzowie. Tak czy siak, zobaczmy, ile dostaniemy za tą kupkę pieniędzy, bo bardzo bym chciał się przedostać na kolejną krainę i uwaga, dostajemy, błagam, żebym się nie załamał, tylko 1000? Tylko 1000?
No jest super, widzowie. Dobra, w takim razie pora pofarmić chyba sobie trochę i zrobić jakiś opening, więc widzimy się za 2 godziny. Okej, widzowie, jak widzicie, coinów nam trochę przybyło i paraliżującej depresji chyba też. Generalnie farmiłem tylko i wyłącznie po to, żeby ogarnąć jakieś dobre jajka, co nie? I tutaj zwróciłem uwagę, że rzeczywiście trochę możemy ogarnąć. Mówiąc trochę, miałem na myśli, że rzeczywiście trochę, bo nie ogarniemy nic więcej niż chociażby jednego jakiegoś lepszego peta. I w sumie to tyle. Ale ile on ma damage'a, ty? 13 tysięcy, widzowie. Nie no, pokaźny on jest, widzowie. On będzie masny totalnie, ty. Dobra, widzowie, puśćmy ich w takim razie tutaj. Czy oni trochę chociaż, no nie, no i schodzi to szybciej, widzowie, rzeczywiście, ale nie zmienia to faktu, że dostaliśmy jednego peta, który, okej, no może trochę nam zmieni, ale czekajcie, czy my dostaliśmy więcej siana za to, czy mi się zdawało? Mamy 157 teraz. Mhm. No dostajemy po kaflu więcej teraz, widzowie. No powiem wam tak. Czy jestem zaskoczony? Jestem, ale na pewno nie miło. Tak czy siak, mamy teraz kolejną krainę, jak widzicie tutaj. Możemy sobie ją odblokować, widzowie, w takim razie przechodzimy i stąd chyba się już nie ruszę przez dłuższy czas, ze względu na to, że tutaj potrzebujemy tylu mooncoinów, tutaj potrzebujemy tyle, a tutaj potrzebujemy tyle. Czy ja to zdobędę? Nie wiem, ale wiem, że jak pójdziemy sobie na tą skrzynkę, to prawdopodobnie będziemy ją bić bardzo długo. Czy mi się to podoba? No niezbyt, bo musimy tutaj przeklikać sobie naprawdę bardzo mocno, żeby ją dowalić. Po zniszczeniu paru takich skrzyń, co zajęło nam trochę czasu znowu, mamy coinów, żeby iść do tam, gdzie, no na tą mapę obok. Ale czy mi się opłaca w momencie, kiedy ja ledwo zbijam te skrzynki? No tak średnio bym powiedział. Dlatego, widzowie, wszystko co teraz zdobyliśmy, użyjemy sobie tylko i wyłącznie po to, żeby dostać po prostu nowe pety, więc idziemy sobie teraz po te pety, no i zobaczymy, jakie mocne dostaniemy, bo przydałoby się naprawdę każdego peta stąd wymienić przez to, że są totalnym gównem. Nie ma co się oszukiwać, widzowie, są totalnym gównem, dlatego otwieramy sobie i zobaczmy, co nam wyleci. I 15, dobra, Space Owl, bardzo mocny chyba on będzie dla mnie. Kolejny pet, widzowie, to będzie Space Owl znowu. Okej, no całkiem, całkiem spoko. On jest good, okej, czyli on jest dobry, ale przydałby się jakiś rare, widzowie. Jakiś rare by się przydał, on będzie miał pewnie naprawdę dużo damage'a. No i dostaliśmy w sumie, to nawet nie rare, tylko po prostu basica dostaliśmy, więc no, jest jak jest. No bardzo fajne te pety, nie powiem, widzowie, naprawdę nie powiem, ale przyznam, że przydałaby się nam większa pompa. No czy one zbiją szybko teraz tego coina? No nadal nie zbijają go tak szybko, jakby mogły przynajmniej zbijać, no. Powiem wam szczerze, ej, czekajcie, ile leci za tego coina jednego? Nie no, chyba nie leci jakoś dużo. Za tą kubkę na przykład ile by poleciało tutaj? Zobaczmy, widzowie, bo bardzo mnie to zastanawia, co nie? Bo tutaj są jakieś przeliczniki w ogóle, że ten damage wpływa jakoś na zarabiane pieniądze? Nie wiem, o co chodzi, naprawdę, nie mam pojęcia, o co chodzi, ale jest to dosyć, dosyć ciekawy system, w sensie fajne by to było w Pet Simulatorze rzeczywiście, jakby coś takiego było, no ale to pewnie jakiś grubszy system. 4000 dostaliśmy za to, ej, dobra, widzowie, czyli od damage'a nie dość, że zależy to, jak szybko zbijemy, to jeszcze tyle, ile dostaniemy w ogóle coinów, więc Dosyć spoko, ale nie zmienia to faktu, widzowie, że teraz by się przydało naprawdę tutaj posiedzieć i tutaj ponawalać trochę bardziej. Ale leci ta skrzynka znacznie szybciej, widzowie, więc ja naprawdę jestem dumny z tych moich petów, że wiecie, z moją pomocą one rzeczywiście są w stanie gdzieś tam szybciej to wszystko zrobić. Szkoda, że nie ma tutaj animacji jakiejś, jak biją te pety, albo wiecie, się przemieszczają czy coś, tylko są takie, wiecie, a, dobra, okej, przestałyście bić, no ale czy możecie kontynuować? Nie, nie mogą chyba. Dobra, okej, to muszę tak sobie klikać tutaj. Nie wiem, ten tryb ma takie swoje, widzowie, niedorobienie czasami i trochę mi przykro z tego powodu, bo w sensie jest to dobry tryb, ale no nie zmienia faktu tego, że no po prostu czasem jest tutaj ciężko, więc no, wygląda to różnie, co nie? Tak czy siak, widzowie, słuchajcie, dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście kolejny odcinek z Pet Simulatora, tego zwykłego, którego sobie gramy w tym momencie, czy chcielibyście po prostu już, żebym na tym kanale wrócił do PSX-a, ale mi się wydaje, że PSX-a, skoro macie tyle na Yoshi ale Roblox, to widzowie chyba wam styknie, żeby tutaj tego było tyle. Tak czy siak, widzowie, słuchajcie, pamiętajcie, że na głównym kanale, czyli yoshihitomayoshe, będzie daily od 17 stycznia do 17 lutego, więc cały miesiąc, więc pamiętajcie, żeby zasubskrybować ten kanał Yoshi ale Roblox oraz mój główny kanał, na którym jest nas ponad milion, więc widzowie, myślę, że możemy zawijać i palić wrotę. Ja tutaj będę farmił dalej w międzyczasie, zostawię sobie, nie wiem, może po prostu tutaj na skrzynkach te moje pety i tyle, widzowie. Dziękuję wam serdecznie za uwagę, za obejrzenie materiału. Pamiętajcie o subie, o lajku, o komentarzu i hej, miłego dnia wam życzę.